Cześć, jak widzicie, zaczynam dzisiaj przygodę ze Space'em trójką, także lecimy. Eee, tutaj oczywiście kampanię będę grał solo na poziomie normal, ale jeszcze zobaczę sobie ustawienia. Bo wczoraj sobie ustawienia porobiłem, ale z tego co widzę chyba się zapisały. Wszystko na very high. Dobra. Jeszcze poprawię słuchawkę, bo na początku się nie słyszałem. Wczoraj chciałem coś pograć o tej dwunastej, ale no nie ma warunków jak nagrywać w nocy, także...
It all started three hundred years ago with the discovery of the Black Marker, an alien artifact found under the old Gulf of Mexico on Earth.
No nic, zobaczmy cutscenkę.
It seemed to hold the promise of limitless energy until it produced dementia, insanity, and a twisted life after death known as necromorphs.
Aha, czyli tego markera w Meksyku znaleźli.
The details of the original Black Marker disaster were buried in cover-ups and conspiracies, but not before an entire religion could be launched in the name of one of its researchers, Michael Altman. His quest him into a martyr, and Unitology was born.
A tutaj są te lokacje z dwójki.
To this day, it thrives, a secretive organization that believes the markers are divine, and their plan for us, a glorious unity of mind, body, and spirit.
W Dead Space dwójka ta lokacja była.
Generations after the Black Marker disaster, mankind found himself going extinct from lack of resources. Desperate, he sought to replicate the Black Marker in an attempt to harness its limitless energies for himself. The records of this era are unclear, but we now know the replication was successful, but the cost too high. The marker copies were all buried, hidden in secret places across the universe where, to all our benefit, they might have stayed. But two hundred years later, during an illegal mining operation on Aegis seven, the planet cracker U S G Ishimura unearthed one of the forgotten copies, a red marker, and with it, the start of a new wave of marker infections. A key survivor of that incident was an engineer named Isaac Clarke. That marker spoke to him and left him with a gift, a mental blueprint of the marker itself. Isaac was captured and tortured by EarthGov, his mind harvested for the marker's secrets. The marker program was thus restarted, and a new one built on the populous Titan sprawl. But disaster quickly followed. He managed to escape, but just barely. There was nothing left but dust, just like Aegis seven.
Since that time, the marker crisis has only deepened, and Isaac Clarke, his marker-touched mind still burning with the ability to build or destroy them, stays in hiding, determined to retreat from the markers and all they have wrought. But there is hope. A backwater ice ball of a planet, where two hundred years ago, someone, somehow stopped a marker uprising in its tracks. A clue from the past that may save our future.
A no to nieźle, czyli okazuje się, że na tej planecie ktoś już kiedyś zatrzymał tego markera. R B, dobra. Gram jak co na padzie od Xboxa. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bo Isaac Clarke już miał w mózgu jakby część tego markera i w drugiej części Dead Space'a im mu tu usunęli mu to. Nie pamiętam już do końca, jak to było, bo nawet to nie grałem, tylko oglądałem w necie. No ja Dead Space'a dwójkę mam, bo kupiłem w promocji na Originie, także coś nagram na pewno. dwa tysiące trzysta czternasty.
Oh.
No to nie jest Clark, co to za koleś?
Alpha Niner, this is Whiskey two five zero. Alpha Niner, this is Whiskey two five zero.
Ta whisky.
Serrano, do you read me?
Tim! Oh, thank God! Did you find it?
Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for.
Just uh, follow the waypoint I sent you. I, I can't tell you anymore. Just get there. Soon. Do you hear me? You have to get there or all is lost.
What? What? Dang it!
No śnieg nawet, nawet, ale nic nie pobije tego śniegu w Killzone trójce, co był. Dobra, na L dwa się mierzy. Aha, dobra, tutaj trzeba iść. Nie no, graficznie wygląda bardzo przyzwoicie.
Okay, Tim. You can do this. Oh, he's depending on you. You're a soldier, right? <laughs> Right. Gun's not even loaded.
No to jedziemy w tym śniegu. Piździak w Kieleckim.
Oh no.
Dobra, czyli tutaj trzeba na dół schodzić. Tam jakieś co to tam jest na dole? Już jakaś stacja kosmiczna. Mm.
Hey, Doc, I found it.
Good. Can you get inside?
To już na pewno będzie jakiś cyrk.
It's all sealed up.
Look around. There must be a way.
R B.
Ah! Finally, some ammunition.
Dobra. Na X się ładuje. Dobra, to też weź. Dobra. O dobra, w to trzeba strzelić. O, już jakiś koleś tutaj. Oj. To jest pierwszy horror, w który gram w ogóle. No to już jak coś kolesie. No to jacyś drwale są. Już go tutaj nas depły. Dobra.
Doc, found a way in.
Good.
Nie ma tu czegoś od nich.
You're looking for a cylinder, about half a meter long. Do you see it?
Dobra, jakieś życie tutaj mieli. No to wchodzimy. Wypadł dziadu. Też jakiś na stówę będzie. No dokładnie. Padł? Holy shit. Kurczę, oni szybko pełzają. Dobra, tutaj jakieś żyćko miał. No, ktoś tam na górę wszedł. No, wchodź na górę. Czekaj, tu coś było? Tak mi się wydawało. Chyba nie. A na stówę coś tam jest, jak tu zaraz mnie coś sapnie.
Coś tu chodzi.
I got it.
Co to jest? Jakaś kapsuła? Pewnie termos. No i się zaczyna tu o tyle dobrze z napadzie, że fajnie można quick time eventy robić.
Jim, where are you?
Hey, Doc, I'm, I'm hanging from a cliff, but I got whatever this is.
Dobra, teraz nie wiem, czy sprintować.
The codex! It's the key to saving everything! Meet me at the silo and don't stop for anyone!
No fajnie, tylko ja nie wiem, co jest za mną w ogóle. Holy shit. Tak, na razie mam rację co do tego. A tu trochę, trochę się z tego Call of Duty zrobiło. No teraz nie ogarniam, co się dzieje w ogóle. No ale jakoś się udało. No tak mało życia mam, czyli jednak coś źle zrobiłem. Eee.
Fine young soldiers, every one of them.
General Mahad, sir.
Co to za jakiś kacap?
Where's Doctor Serrano?
Earl Serrano, always the optimist.
Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time.
We lost control! And now, for the love of Earth and the sovereign colonies, we've got to do what's right. You love the Earth, son? Your mom and dad?
Yeah, yes, sir, of course.
Good. Glad to hear that.
No to pięknie. Super. Tak to będzie tutaj leżało. Pewnie musimy po to przyjść jeszcze raz. Czy nie?
No, jakaś kolonia dwieście lat później. Tam jest ziemia chyba w tle, z tego co widzę.
Playback message thirty-four.
Tak mi się wydaje.
Isaac, I know you're there. Come on, pick up the phone. Fine. Look, I took away.
Kurczę, która jest godzina?
I'm moving on.
W pół do jedenastej jest.
I have to.
Muszę pilnować, żeby więcej niż pół godziny nie miał ten odcinek, bo zaś mi się to będzie pół dnia wrzucało. Jakieś whisky tam ma, podróba Jacka Danielsa. A to ten koleś z koopa. No niestety, ale nie mam z kim grać tego koopa, bo bym sobie zagrał.
Answer me!
Tim?
Who the hell are you?
Lift him up. Up! I don't have a lot of time, so I'm gonna make this brief. I understand you're something of an expert on markers. You created one.
I didn't make shit. Your government made me.
And you destroyed two, which is why we're here. Got a job for you.
No, czyli pewnie go wyślą na tą planetę.
No! I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission.
We did, before we lost contact with her. She told us to find you.
Ellie. Where is she? What'd you do to her? Where is she?
O, coś pierdolnęło.
Unitologists have breached the inner complex. We can't hold them!
Captain, run out of time.
Mm.
Gotta go.
She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me.
A to po Eli będziemy musieli lecieć. No to ta babka, co cały czas nam jakby pomagała w dwójce, nie wiem czy była w jedynce, w dwójce była na sto procent.
Okay.
Here. Let's get moving.
No to żeś mi pistolecik dał, chłopie. Proszę cię. No to takie życie mamy od razu, chapter jeden. Dobra, na B się odnawia zdrowie. Jest jeszcze coś.
Playback.
To jakieś nagranie jest. Nie wiem, nie chce mi się tego słuchać.
This message is
Jeśli chodzi o polski język, to na razie nic się nie da zrobić, bo nie ma spolszczenia, jeszcze za wcześnie jest.
Your rent is past due. This is your final notice. Failure
Dobra, w dupie to mam.
will result in eviction.
Okay. I said I'd help you. Now where's Ellie?
Tutaj idzie otworzyć?
How long has she been missing?
Just shut up and get over here. We'll explain later.
Nie, tutaj chyba się nie da nic otworzyć.
Hey. Who the hell are you guys?
Earth Gov's last battalion.
Czemu oni się taki trają?
Name's Norton. Captain Robert Norton.
No to jakaś akcja będzie już.
Sergeant John Carver.
Last battalion, what do you mean?
Last means last, genius, as in no more left. Looks clear.
No more left.
It's all right, let's go.
Co to jest za cy? Dobra. No na razie fajny ten system osłon, fajnie się tutaj wychyla. No i cały czas przychodzą. Ma to sens takie granie. Chyba że to jest motyw Call of Duty nowy. Mam do jakiegoś auta iść. Aha, aha, aha. Coś się tutaj załączyło. A ty kretynie głupi, kamikadze kuźwa koleś.
Isaac, move it! Take cover! Go!
O to właśnie nie mam kinezy, nie? Chodź tu, cwaniaczku. Nie mogę tej broni wziąć od niego. Kurczę, tu wolę z ksenomorfami walczyć niż z nimi. Tutaj nie da się wejść, nie. No, a tu już są te... No, to jakieś kamikadze kolesie tu latają.
These are unitologists. Why are they trying to kill us?
You! They're trying to kill you!
What?
Get out of there and shut your trap.
Dobra, życie wziąłem. Czy nie dość, że muszę znowu na jakąś wyspę zasraną jechać, gdzie będzie mnóstwo tego gówna, to jeszcze teraz muszę z tej wyspy uciekać, z tej planety. Co ja z tymi wyspami dzisiaj, ja nie wiem. No pewnie dlatego, żeśmy z Irlandią przegrali.
Why are the fanatics after me?
You've destroyed markers in the past, Isaac. That Makes you a direct threat to their plan.
Plan?
Some end-time prophecy based on the markers.
Convergence?
Yeah, Ellie thinks you could stop it.
So now she's missing and they followed you here?
Yes, now get to the roof of the Dredger Corp building. There's an extraction team waiting.
Objective edit. Spotkanie z Nortonem. A to pewnie nam antywirusa da. Tu coś jest? Jak to otworzyć? Dobra. No, czyli wszystko na, czyli standardowo jak to. Tutaj nie można nic zrobić? Naprawić coś, nie? Nie, nie chcę nic restartować. Niestety, bo tutaj wszystko, tutaj jeszcze coś jest chyba, nie? Nie. To jest jakiś generator, nie wiem.
Have you seen this man? Where is he?
A ty gnoju. Co jest? Czemu jest odporny? Teraz dopiero padł. Dobra. Gdzie tu? Nie, nie mogę sprawdzić, gdzie iść. No to pewnie może dlatego, że tego nie mam. E, tego kombinacji. O, to co tak auto tak zapierdzielałem?
Shit! I've hit the freeway.
Then cross.
Nie mam jednak kineza.
Unmanned transports. They don't stop for anything. I've still got my stasis unit.
Dobra, to teraz pewnie mi gra powie, jak to zatrzymać.
I'll slow the traffic and get across.
Holy shit, jaka kraksa.
Oops.
Właśnie, odnowię sobie tą stację od razu. Dobra. Czy coś to jeszcze może być? Zobaczmy. Ajajaj. A tu coś jest. Nie wiem, co to było. Artifact discovered. Jakieś znajdźki znowu. No teraz mnie będą gonić.
Dobra, trzeba się pośpieszyć, no nie można tak. W miejscu coś tylko na razie nie ogarnąłem, bo to jakieś strzałki mi pokazało.
Brothers and sisters, the age of man is at an end. We have been
Norton, this isn't just a manhunt. It's systematic slaughter.
Oh, you noticed.
But why topple the government? Why EarthGov?
Danik blames them for experimenting with the markers, thinks it's heresy. So you can imagine what they think of you. Have you reached the extraction site yet?
I'm almost there.
Dobra, jedźmy już na górę. Może coś tu nie wziąłem, ale nieważne, byle żeby przetrwać. Bo to taki pierwszy mój survival horror, horror, w który gram. I kupiłem to tylko dlatego, że mówili właśnie, że ta gra nie będzie taka straszna jak poprzednie, bo w dwójkę to na razie jakoś nie chce mi się grać właśnie ze względu na to, że już widziałem co nieco. Masakra tam jest. Czyli jednak nas złapali.
This one's still alive.
Bring him here.
A następny jakiś debil.
Isaac Clarke. Just the man I was looking for. Oh, don't waste your energy.
Fajna kurteczka.
You're going to be dead in a matter of minutes. Pick him up. There's something I'd like you to see. There. You see that?
No, marker.
That's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies now.
Laboratorium testowe.
What do you want from me?
As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free.
No, no. You'll kill everyone.
Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that.
No, czyli jak zwykle następny jakiś idiota szaleniec, którego musimy powstrzymać.
Eyes forward, Isaac. Pay attention. And now it's time for you to join the cycle of rebirth.
Bardzo dobrze. Jeszcze tam spadliśmy na dół do tych... Nie. O fuj, leciał. No coś szczerze, tu będzie niezła sieka zaraz. Czy ja w ogóle mam jakąś broń teraz? No właśnie, o tym mówiłem.
Oh, shit.
Tutaj nie ma jeszcze czegoś. Dobra, sobie nowe życie. Klękaj do miecza. A to jeszcze tak się przed ten... Fucking hell. Kurczę, szybkie są. Ty, ile mi życia z-, zabrał. Nie no, chyba się jednak na tą myszkę przerzucę, bo kuźwa zanim tu tymi analogami nasteruję. Tutaj nie ma wyjścia, to przez te szyby, tak? Dobra. Tu jest zamknięte. O, jeszcze sprawdzę. Jak to wygląda mój ten. No życia jeszcze jest trochę. Tu jeszcze coś jest. Ja podziwiam te osoby, które to przeszły na tym najwyższym poziomie trudności. No to musi być rzeźnia tutaj. Ty mi się nie podobasz, chłopie. No przecież wiem, że muszę im nadepnąć na odcisk. O tyle dobrze, tu dużo życia jest na tym normalnym poziomie. Mm. Ja chcę wiedzieć, jak ja w tego aliena będę grał. Powodzenia. Już ciśnienie dwieście na sześć, na osiemdziesiąt. Holy shit, ale street. Padł? Padł, dobra. No ci są tacy nawet dobrzy, bo szybcy są i mimo, że im rozwalisz nogi i tułów, no to jeszcze te, ten tułów chodzi cały czas. I te nogi. No to ciało to na stówę to jakieś wstanie jeszcze. No to stare numery. No. Kurczę, leć stąd, chłopie. Kurczę blade.
Nie macie tutaj czegoś, macie życie, tyle dobrze, wy dziady. Ten też coś tu ma. Ogniwo. To potem można jakąś sobie fajną broń zrobić nową. Dobra, zobaczmy, co jeszcze tutaj jest. Dobra. Nic, to myślę, że w tym momencie zakończymy przed tym wyjściem tutaj, co będzie dalej. Żeby ten odcinek nie był za długi. Nic, ja wam dziękuję za ten filmik, zapraszam na kolejne, bo tutaj będę całą grę przechodził. No nic, bye bye.